Hej, z tej strony onlytrueanfoman, witam Was na moim kanale. Dzisiaj recenzja tabaki. Jak obiecywałem, zapraszam do oglądania. Na początek przypominam, że tę tabakę, jak również inne, które do tej pory testowałem, możecie wygrać w konkursie. Tutaj jest karta do playlisty. Zapraszam do wzięcia udziału. Jak widzicie, jest to tabaka Alpina Snuff. Nic o niej nie wiem, nie otwieram jej jeszcze, jest zaplombowana. Przy Was otworzę. Otwarta siedemdziesiąt pięć w sławny, w, znaczy w sławnej, w sieci marketów. Zobaczmy. No powiem Wam, zapach przyjemny. Pierwsze moje skojarzenie to mm, żywica, las. Mm. Choinka, choinka, pachnie choinką. Konsystencja pod palcem mm, gładka, średnio, średnio zmielona. Ogólnie rzecz biorąc dość sucha. <clears throat> Tak, więc jak tutaj wąchałem delikatnie z opakowania, to dominowała właśnie taki, jak mówiłem wam, zapach choinki. Nie wiem, no chyba świerk się nazywa. Mhm. Taki leśny, żywiczny, przyjemny zapach. Przy wciągnięciu dominuje, <clears throat> dominuje przede wszystkim taki mentol. Podejrzewam, że to jest no to jest takie przyjemne, no. No, dominuje mentol i dopiero po, na pewno po pewnej chwili yy, zaczyna wchodzić ten zapach leśny. Spływ nie jest ostry, całkiem przyjemny. Fajna, fajna. Zaskoczyła mnie ten, yy, ta choinka, ten zapach choinki.
Ten zapach żywiczny. Mm. Dość mocna. Wydaje się być dość mo- mocną tabaką. Mm, intensywna. No, <clears throat> na pewno nie na co dzień, od czasu do czasu całkiem przyjemna. Moja ocena. Jeżeli chodzi o zmielenie, daję cztery na pięć. Lubię troszkę drobniejszą. Jeżeli chodzi o <clears throat> odwzorowanie aromatu, no powiem Wam tak, bardziej by mi smakowała, bardziej by mi pasowało, gdyby ona była cały czas taka choinkowa, a nie tylko jak z pudełka wąchamy jest choinkowa, a na po wciągnięciu daję najpierw mentolem, więc tutaj daję trzy na pięć. Opakowanie standard, lubię to, te opakowania, można je później otworzyć. Tabakierki takie są fajne, więc za tabakierkę daję pięć. Średnia ocen trzy, cztery to jest siedem, dwanaście na trzy. Ocena końcowa cztery. Na pewno warto spróbowania, zwłaszcza żeby zobaczyć sobie, jak po pewnym czasie zaczyna wychodzić ta żywiczność tej choinki. Dziękuję Wam za uwagę. O, tak jak mówię, przypominam Wam o konkursie. Hasło na dziś to Kubuś, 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 jak Kubuś Puchatek. Zapraszam Was do subskrypcji tego kanału. Zapraszam Was do subskrypcji mojego nowego kanału. Na razie tam nic nie ma, ale będzie się dużo działo. Tutaj macie filmik najnowszy, czyli pewnie będzie ten wyskoczył. Po drugiej stronie jest opcja wyboru filmu, który Wam tam odpowiada. I też przejrzyjcie sobie playlisty, które Wam podrzuciłem, zwłaszcza playlistę Love It. Love It, tam jest po prostu wybór tego, co ja mam w subskrypcji, co mi codziennie coś tam dorzucam, po prostu to, co ja lubię z mojej subskrypcji wybieram. Możecie zobaczyć, jakie są moje preferencje. I cóż, tyle. Dzięki za uwagę. Pozdrawiam Was. Trzymajcie się. Ojej, ojej, na ślepo jak to.